Witajcie, 196 odcinek Niskiego Pressingu. Paweł Jantura, Maciej Matwiej, a naszym gościem Piotr Rzepecki, autor kanału 365 dni o piłce. Piotrze, witamy Cię ponownie w Niskim Pressingu.
Cześć, cześć, witam serdecznie.
Cześć Piotrze, cześć Pawle. Dzień dobry Państwu.
Jak Piotrek w Niskim Pressingu, to wiadomo, że będziemy rozmawiać o naszej ukochanej Fortuna pierwszej lidze. Dzisiaj troszkę podsumujemy to, co się działo w niedzielę w Gdyni. Pierwsza porażka Miedzi stała się faktem, ale porozmawiamy też z Piotrkiem o tym starcie Miedzi Legnica, jaki on był, czy jesteśmy świadkiem kryzysu pierwszego Miedzi, czy też to tylko lekka zadyszka i nie ma się o co martwić, a więc startujemy z pytaniami do naszego gościa. Maćku, oddaję Ci głos.
Tak, Piotrek, ale zanim przejdziemy do Miedzi, to chciałem Cię zapytać o start w ogóle ligi, Fortuna pierwszej ligi, bo Fortuna pierwsza liga rozpędza się na dobre. Po 8 kolejkach śmiało możemy powiedzieć, że zaplecze Ekstraklasy nie utraciło swej atrakcyjności. Kto Twoim zdaniem zasługuje na miano największej niespodzianki?
No na pewno Odra, a więc wicelider tabeli. Ja muszę przyznać, że przed startem sezonu typowałem w ogóle zespół z Opola jako jeden z tych, który może mieć problemy w całym sezonie. No i gdzieś tam na kanwie tego poprzedniego sezonu w ogóle myślałem, że Odra może mieć problemy z utrzymaniem, tym samym ten początek sezonu bardzo dobry. Też nie spodziewałem się tyle po Miedzi Legnica i w ogóle po drużynach, które no powiedziałbym są takimi firmami, które albo awansowały, albo spadły, no bo to jest naprawdę dobra gra, efektowna i efektywna Motoru Lublin, też Miedź Legnica. Myślę, że dobrze sobie radzi i dobrze czuje się w tych takich realiach pierwszoligowych, natomiast też pewnie o tym więcej zaraz powiemy, ale no trzeba przyznać, że drużyna jakby też absolutnie przedefiniowana, zmieniona kadrowo i też myślę, że pokazuje zupełnie co innego niż na boiskach Ekstraklasy, ale taki pierwszy wniosek to jest na pewno ciekawa Odra, mocny Motor, no i też kilka dużych marek, które zawodzą, bo myślę, że też kibice z większymi nadziejami patrzyli chociażby na Lechię, na Wisłę, być może Arkę Gdynia, natomiast no myślę, że dużo się dzieje, dużo ciekawych historii, no ale to tylko in plus, jeżeli chodzi o nasze spojrzenie kibiców, którzy śledzą tę Fortunę pierwszą ligę.
Piotrek, a lider Łęczna to zaskoczenie dla Ciebie? Bo pamiętasz w Twoim programie przed moje słowa przed właśnie startem ligi, ja wskazywałem Łęczną pod dowództwem trenera Mamrota, że to może być jeden z faworytów i myślę, że nie pomyliłem się.
Tak, znaczy na pewno zaskoczenie Nie, powiem szczerze, bo też myślałem, że ta drużyna naprawdę gra fajnie w piłkę i to też było widać w tamtym sezonie, kiedy Ireneusz Mamrot przejął ekipę z Łęcznej, bo faktycznie to dobrze wyglądało. No i teraz mamy tego efekty, bo dostał trener okres przygotowawczy i faktycznie ta jego gra jego drużyny może się podobać, mimo tego, że odeszło kilku znaczących piłkarzy, między innymi Krykun czy Kozak, no to widać, że ta drużyna nie utraciła jakości, a wręcz przeciwnie, być może ciężar rozkłada się na większą liczbę piłkarzy i to faktycznie daje fajny efekt. Teraz lider tabeli, także gdzieś tam pewnie podświadomie pominąłem tę drużynę, kiedy pytałeś o niespodzianki, bo to mnie nie zaskakuje. Efektowna gra, tylko chciałbym zobaczyć też takiego Górnika w, powiedziałbym, procesie długofalowym, żeby na przestrzeni kilku, kilkunastu kolejek pokazała Łęczna klasę, no ale zobaczymy, będziemy trzymać kciuki i na ten moment lider. No i to też może się podobać, że ciągłe te zmiany liderów, przetasowania, cały czas jakieś takie nowe spojrzenia, właściwie co tydzień możemy mieć inną opinię, no to tylko jakby na korzyść, jeżeli chodzi o spojrzenie kibica tych rozgrywek.
No to do tego chyba już się przyzwyczailiśmy, że ta pierwsza liga taka właśnie jest, tak? Czasami, jak to z Maćkiem mówimy, że te wyniki to bęben, cyk, maszyna losująca i wszystkiego się można spodziewać. Piotrek, Miedź po 8 kolejkach zajmuje piąte miejsce w tabeli, 12, 15 punktów, tak? Nie mylę się.
Tak, 15.
15 punktów, 4 zwycięstwa, 3 remisy, 1 porażka, świetny start, ale w ostatnich 3 meczach 2 remisy i porażka. Jak oceniasz początek sezonu w wykonaniu trenera Radosława Belli? I to, co dziś, i to, co artykułowałem we wstępniaku, to kryzys, czy tylko lekka zadyszka? Gdzie tu jest jakby klucz?
No tak, no trzy ostatnie spotkania, ledwie 2 punkty, natomiast ja bym się nie doszukiwał kryzysu, bo mówiliśmy o tym, że faktycznie Miedź dobrze wystartowała i to jest fakt, bo obok naprawdę fajnej gry i przede wszystkim punktów była też taka gra, która cieszyła oko, tak powiedziałbym, taka duża moc ofensywna tej drużyny, wielowariantowość w ataku i naprawdę taka duża możliwość też piłkarzy, bo widać było, że trener Bella wykrzesuje ze swoich zawodników maksa, bo są to piłkarze, którzy mają pomysł na grę, to są takie, powiedziałbym, warianty nieszablonowe, natomiast no, oglądałem, muszę powiedzieć, analitycznie to spotkanie z Arką i tutaj mimo tego słabego wyniku, to myślę, że to nie był zły mecz Miedzi, to znaczy Miedź miała pomysł, grała swoją grę, czasami gubiła się być może w takim ataku pozycyjnym, dużo moim zdaniem strat, takich niewymuszonych i to też być może zgubiło ten zespół, natomiast generalnie no, patrząc chociażby na samą Arkę Gdynia, to też nie jest rywal, którego można łatwo zignorować. Oczywiście Arka poległa chociażby w Krakowie, przegrywając z Wisłą Kraków 1-5, no ale tutaj, tak jak się umówiliśmy na wstępie, każda drużyna co tydzień pokazuje swoją jakąś zupełnie inną twarz, ale kryzysem raczej tego nie nazwał. Miedź dobrze zaczęła, Miedź mi się podoba zdecydowanie bardziej niż w tej, powiedziałbym, wersji ekstraklasowej i też podoba mi się trener, który ma pomysł na ten zespół, potrafi wyciągać maksa ze swoich piłkarzy, no i zwłaszcza ta gra w ataku mi się podoba, bo naprawdę tutaj widać dużo takich ciekawych schematów i powiedziałbym akcji, po których nie spodziewałbym się ze strony tutaj Legniczan.
Właśnie Piotrek, trener Radosław Bella otrzymał zasłużone wyróżnienie trenera miesiąca za bardzo udany start. Zastanawiam się, znaczy zastanawia się zastanawia to, że tak naprawdę, wiesz, Miedź ta z sierpnia, a Miedź z września to też troszeczkę jakby dwie różne drużyny. Czy my po prostu, czy taktyka trenera Belli stała się przewidywalna dla naszych przeciwników? Czy my staliśmy się czytelni po prostu? No bo to tutaj już widzimy, że chociażby Arka Gdynia już wyszła tak ustawiona, że te główne narzędzia sukcesu z sierpnia zostały wytrącone, tak? Czyli skrzydła chociażby.
Tak, to było widać, bo faktycznie skrzydłowi szukali jakichś innych rozwiązań, schodząc na przykład do środka, no ale to też jest jakby taki, powiedziałbym, element futbolu i szansa na przełamywanie różnych schematów, no bo wiadomo, że też drużyny siebie analizują, no i też cały czas jakby trwa, powiedziałbym, taki wyścig, jeżeli chodzi o obserwacje i wyciąganie jakichś wniosków, żeby przechytrzyć rywala, więc to od tego nie uciekniemy. Natomiast myślę, że no to też, powiedziałbym, nałożyło się na to kilka spraw. Przede wszystkim miałem okazję oglądać spotkanie GKS Tychy Miedź z wysokości trybun, no i faktycznie Tychy podeszło do tego spotkania mądrze, jakby spowodując, że te argumenty Miedzi były bardzo małe i tutaj Miedź miała problem. Mecz z Wisłą Kraków z kolei, no pamiętamy, też ta pierwsza połowa moim zdaniem dobra, Wisła strzela bramkę dość niespodziewanie, no i później Miedź wyrównuje też w takich okolicznościach, w których pewnie może się ucieszyć, no bo to był strzał z dystansu i też powiedziałbym taka akcja, która padła z tego co pamiętam po wrzucie z autu, więc też no, jakiś tam element pewnie szczęścia i różnych jakichś takich historii był. Ja myślę, że to jest po prostu być może cięższy terminarz, bo Arki nie można lekceważyć mimo tego łomotu, o którym wspomniałem, tak samo Wisła Kraków, która ma duże apetyty, plus naprawdę ekipa z tych, która fajnie zaczęła, bo była liderem dość długo. Także nie doszukiwałbym się. Myślę, że to jest kwestia bardziej tego, że rywale byli mocni i też ta stawka jest wyrównana, bo jak sobie tak popatrzymy na wszystkie drużyny, porównując chociażby do Ekstraklasy, ja myślę, że tutaj zdecydowanie więcej drużyn jest na mniej więcej tym samym poziomie i często decyduje jakaś taka, powiedziałbym, dyspozycja dnia, jedna forma jakiegoś napastnika, jakaś taka kwestia indywidualna, więc często te spotkania są na styku, stąd też być może tyle tych spotkań remisowych, o których tutaj Paweł wspomniał.
Mhm.
Piotrek, no właśnie, wróćmy do tego meczu z Arką, bo mówisz, że Miedź nie wypadła aż tak źle w tym meczu. To bardzo ważny mecz był z punktu widzenia chociażby tych zależności z trenerem Łobodzińskim i dla trenera Łobodzińskiego ważny, ale również i dla trenera Belli. Ale nie tylko ja mam takie spostrzeżenie, bo kibice na forach pisali, że Miedzi zabrakło tej intensywności, o której trener Bella tak dużo mówił od początku sezonu. Słusznie kibice zwracają uwagę, że Miedzi tak naprawdę zabrakło troszeczkę głodu zwycięstwa, tej pazerności.
Być może, no często tak jest, że gdzieś tam ta konsekwencja w dążeniu do celów, żeby, powiedziałbym, złapać jeszcze tę jedną piłkę, żeby był lepszy naskok, bo to też było widać, tak mi się wydaje, jak oglądałem Arkę bez piłki, jaka była agresywna, jaka była pazerna i być może faktycznie tego zabrakło, bo chciałbym zobaczyć taką Miedź, tak pracującą Miedź właśnie bez futbolówki. Natomiast stąd też pewnie wynikały te problemy, o których wspominałem, a więc te częste straty piłki, jakieś takie sytuacje, w których Miedź się gubiła pod wpływem bardzo agresywnie grających gospodarzy.
Być może jeden z kluczy, tak jak ty mówisz, no też trzeba zwrócić uwagę, że te bramki padły no może nie w samej końcówce, ale dopiero jakby w drugiej części spotkania. No i być może drużyna, która była bardziej konsekwentna, więc Arka po prostu to wykorzystała, ale to też myślę, że jest taki słabszy mecz, słabszy, może się po prostu zdarzyć, no też nie zapominajmy, że to jest dopiero pierwsza porażka w sezonie. Jestem przekonany, że tutaj kibice Miedzi braliby w ciemno w taki scenariusz, żeby pierwsza porażka w sezonie była dopiero właśnie w okolicach połowy września.
W ósmej kolejce, tak, to prawda.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Piotrek, Kamil Antonik to chłopak, który ten sezon wszedł z przytupem, wręcz z drzwiami. Świetne pierwsze spotkania. Tymczasem w ostatnich kolejkach nasz skrzydłowy gaśnie z meczu na mecz. Zauważasz to? Dostrzegasz to i jak myślisz, co się dzieje z tym zawodnikiem?
Wiesz co, być może to jest też kwestia tego, że
Niesamowity zjazd formy, nie?
Tak. Być może to jest też kwestia tego, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, że konkurencja jest zbyt mała, ale czasami pod wpływem tego, że jest jakaś taka pewna stagnacja, bo myślę, że od pewnego momentu można było, no niemalże ten skład wytypować na pamięć i przewidzieć, jak trener Bella ustawi sobie tę drużynę, bo to funkcjonowało na przestrzeni pierwszych kolejek bardzo dobrze, więc być może brak takiego, powiedziałbym, naturalnego oddechu na karku konkurencji spowodował, że ten chłopak trochę nam przygasł, natomiast wiadomo, no to piłkarze ofensywni jak Michalik, Antonik, czy Agbor, czy inni zawodnicy z przodu, którzy wchodzą w wiele pojedynków, którzy są rozliczani z tych takich walorów ofensywnych, no muszą podejmować często ryzyko i mam wrażenie, że czasami spojrzenie na takiego piłkarza nie powinno być takie zero-jedynkowe, bo ja myślę, że gdyby mu jedna czy dwie akcje wyszły trochę lepiej, czasami to jest jedno dotknięcie piłki i to by na przykład spowodowało asystę czy bramkę jakąś spektakularną, to w ogóle jest jakby inne spojrzenie.
Mhm. Ciemno. Mhm.
Ja generalnie jestem zdania, że piłkarzy trzeba cały czas tak pobudzać, szukać impulsów, bo to jest naprawdę bardzo zdolny chłopak i on się też po prostu fajnie odnalazł w tym pomyśle, bo to nie jest taki typowy skrzydłowy, ale tak jak mówiliśmy w Gdyni, też szukali tak samo z drugiej strony Michalik zejścia do środka i to fajnie przełamuje i widać to też po rywalach, że często mają z tym problem, bo drużyna nie gra schematycznie, tylko jest w tym jakiś taki pomysł i nieszablonowość, no i to dawało i miejmy nadzieję dalej będzie dawało efekty.
No ja mam tylko taką nadzieję, że będziemy częściej oglądać takiego Kowalika w wydaniu z meczu z Termalicą w Niecieczy, kiedy praktycznie tak, no wszystko mu tam praktycznie wychodziło, to takiego topowy, chyba taki naprawdę ekskluzywny występ. Michalik, Agbor, Mądrzyk, Hugenholtz. Chciałem, dobra, okej, dorzućmy do tego Kowalika, mimo że ostatnio troszkę słabsza forma, ale generalnie ta grupa piłkarzy, a może ktoś jeszcze inny, jak myślisz, kto zasłużył na takie miano objawienia w zespole Miedzi, objawienia początku tego sezonu? My to z Maćkiem jesteśmy tutaj bardzo pod wrażeniem Rubena Hogenhouta.
po którym się, przyznamy szczerze, nie spodziewaliśmy, że tak będzie dobrze wyglądał. Jak ty widzisz z krakowskiej perspektywy na legnicką drużynę?
To znaczy, wiesz, jak patrzeć na takie oczekiwania przed sezonem i na to, co pokazuje teraz, i największa dysproporcja, no to faktycznie być może tutaj 24-latek, natomiast no, przede wszystkim Agbor bardzo mi się podoba, bo to jest też taka postać nieoczywista, myślę, bo absolutnie nie oczekiwałem, że ten piłkarz już jakby będzie dawał tyle miedzi.
Mhm. Mhm.
Wiadomo też jak z poprzednimi piłkarzami, no bywają słabsze i lepsze mecze, gorsze i lepsze momenty, jak chociażby ten spotkanie w Nicie, czy w ogóle jedno z ciekawszych meczów Miedzi, jeżeli chodzi o taki pomysł w ogóle na grę i taką właśnie wariantowość w ataku. Natomiast myślę, że tutaj generalnie ta kadra się zmieniła. Też ciężko powiedzieć, czy kręgosłup został, no bo oczywiście jest Kamil Drygas, który też, no jego rola na boisku nie sprowadza się tylko do bycia takiej szóstki i bycia takim przecinakiem, ale też jest bardzo ważnym piłkarzem w tej ofensywie, bo często wchodzi w drugie tempo i to też niejednokrotnie jakby powodowało, że rywale się gubili, nie wiedzieli za bardzo kogo kryć. No czy Michalik, czy Antonik, dwaj
W takiej ukrytej dziewiątce, tak? Także on bardzo wysoko w tej początkowej fazie sezonu grał.
Tak, no pytanie też, czy on sam się spodziewał, że potrafi aż tak dobrze wyglądać na tej pozycji numer 9, czy tak się tam odnajdzie. Natomiast no tak samo skrzydłowi Michalik, Antonik, ja myślę, że bardzo, generalnie jakby tak podsumować już nawet teraz, bardzo dobre i trafne transfery, także to naprawdę in plus dla tutaj włodarzy, którzy potrafili odnaleźć takich zawodników, którzy wkomponują się w ten pomysł, no i to wszystko będzie grało może nie w takich idealnych nutkach, no bo nie jest to pozycja lidera czy wicelidera, ale naprawdę powiedziałbym, jest to drużyna rokująca, która się naprawdę podoba, no i myślę, że tutaj zabrnie wysoko po prostu, jeżeli będzie konsekwentna, no i będzie wykorzystywała swoje atuty i nie dawała rywalom wybić ich własnych, tak jakby w tym meczu z Arką Gdynia.
No właśnie, Piotrek, jesteśmy po bardzo ważnych trzech meczach, bardzo trudnych dla Miedzi trzech meczach, ale przed nami kolejne trzy bardzo ważne mecze. Przypomnę już teraz w ten weekend mecz z Odrą Opole, czyli z wiceliderem. Kolejny we wtorek szansa do rewanżu, tak, w meczu Pucharu Polski z Arką Gdynia i w kolejny weekend derby, bardzo ważne dla Miedzi derby z Chrobrym, z którym nam się dość ciężko gra w ostatnich sezonach. Czy zgodzisz się z moją opinią, że ten mecz z Odrą to bardzo ważny mecz? Nie chcę powiedzieć tutaj, że o 6 punktów, ale o takie naprawdę psychologiczne przełamanie, bo od tego meczu bardzo dużo zależy. Nie daj Boże, jeżeli Miedzi się gdzieś tutaj skrzydła podetną w tym meczu, to może ustawić drużynę Radosława Belli na te kolejne ważne spotkania. Jak wyjść w takim bądź razie na takie ważne spotkanie z wiceliderem?
Mhm. No ja myślę, że to jest przede wszystkim taki rywal, którego nie można absolutnie ignorować, bo czasami kibice myślą, że czy mają taką, powiedziałbym, narrację, że drużyna, która no nie powoduje jakichś takich, powiedziałbym, dużych nerwów mimo swojego miejsca w tabeli, no to jednak jest bardzo solidna ekipa, tylko jedna bramka stracona w ostatnich 5 spotkaniach ligowych i generalnie zespół, który tak, no, można powiedzieć, słynie w tych 8 kolejkach z takiej bardzo żelaznej defensywy. Jest tam też jakiś pewny pomysł w ataku, między innymi wszystko, no głównie wszystko oparte na Galanie, ale to jest zawodnik, który naprawdę dużo daje.
i będzie też takim kluczowym zawodnikiem w tej konfrontacji, ale myślę, że tak jak ty mówisz, no mecz kluczowy, który będzie rezonował na kolejne tygodnie, bo później jest ten, tak jak ty powiedziałeś, mecz rewanżowy z Arką Gdynia, też bardzo ważny, no bo fajnie było, gdybyś po prostu ta przygoda Miedzi trochę trwała w Pucharze Polski, no zobaczymy, być może zrobi Miedź coś dużego. No i później kolejne spotkania z Chrobrym, też taki mecz pułapka, bo na początku Chrobry z całym szacunkiem, no to byli tacy chłopcy do bicia, teraz to jest drużyna, która może zaskoczyć, która zmieniła trenera i zmieniła swój pomysł na piłkę, także to generalnie, tak użyłem wcześniej takiego zwrotu, że to jest trudny kalendarz, ale generalnie jakby nie popatrzeć, no to zawsze jest jakiś trudny rywal, bo czasami ta drużyna, która jest skazywana na porażkę, która gdzieś tam no jest zdecydowanie słabsza i absolutnie nie jest faworytem, potrafi zaskoczyć i to może być ich atut. Także ja myślę, że po pierwsze mecz z Odrą będzie kluczowy, ale generalnie ten rozkład gier no nie jest wyjątkowo przyjemny dla podopiecznych Radosława Belli.
No pamiętajmy, że Chrobry to wyjątkowo niewygodny rywal dla Miedzi, już abstrahując od wyświechtanego powiedzenia, że derby rządzą się własnymi prawami. Wiadomo, derby to derby, ale no Miedź rzeczywiście z Chrobrym nie za bardzo lubi grać i nie mamy zbyt wielu dobrych wspomnień, przynajmniej z ostatnich, powiedzmy nawet kilkunastu lat z rywalizacji z naszym sąsiadem. Piotrek, powoli zmierzamy do brzegu. Maciek rozpoczął przepytywanie ciebie od pytania o największą niespodziankę tej pierwszej fazy rozgrywek, ale in plus. A ja chciałem zakończyć pytaniem o największą niespodziankę in minus. Kogo najniżej oceniasz? Kto cię zaskoczył, ale negatywnie w tych pierwszych 8 kolejkach?
Kurczę, no jeżeli chodzi o taką, powiedziałbym,
Pytanie z tezą, Zagłębie Sosnowiec?
<laughs> No tak, znaczy
Żartuję oczywiście.
wiecie, no każdy może mieć słabsze mecze. Ja generalnie myślę, że po prostu piłkarze Miedzi, zwłaszcza wtedy, kiedy mają piłkę przy nodze, bo to często jest teoretycznie bardzo łatwe, żeby nie stracić tej koncentracji, żeby grać swoją grę. Mam wrażenie, że czasami w takich najprostszych elementach są błędy i one jakby powodują różne takie historie nieprzewidziane. Mówię tutaj też o tym meczu z Arką Gdynia, czy generalnie takie historie, które się nie toczą, powiedziałbym, po myśli ekipy z Legnicy. Nie wiem, czy wskazał jednego takiego piłkarza, bo tak jak powiedziałem, no każdy może mieć...
Ale
Tak, tak?
ja pytałem, że... Nie, bośmy się nie zrozumieli. Piotr, ja cię pytałem o kluby. Już nie o Miedź. O kluby. O kluby.
A, o kluby, okej, bo ja myślałem, że...
Które ekipy cię zawiodły in minus? Zaskoczyły cię in minus.
A,
Ewentualnie.
Także nie, okej.
ja myślałem, że to jest tak...
Nie. To poprawiam pytanie.
Okej, nie, w porządku, ja myślałem, że tu mam wskazać takiego...
Dlatego powiedziałem, że pytanie z tezą. Zagłębie Sosnowiec.
No tak, tak, no to <laughs> no tak, tak, no to rzeczywiście na pewno Sosnowiec czy chociażby Stal Rzeszów, która fajnie wyglądała w tamtym sezonie, ale jakby no byłem świadomy przed sezonem, że Stal nie będzie tak dobrze punktowała z uwagi na zmianę kadrową, na zmianę trenera, też na kilka innych wątków, ale myślę, że dojdzie jeszcze do wielu przetasowań tak naprawdę, więc też w ogóle nie jestem bardzo przywiązany do tej tabeli i do tego, co teraz oglądamy po tych 8 kolejkach, bo jestem przekonany, że jeszcze wiele się tutaj zmieni i na przykład taka Odra Opole chociażby, która no być może zgubi tą regularność, no kto wie, no sezon jest długi, też przyjdą kartki, kontuzje, Zakończy sezon w środku stawki, tak samo Górnik Łęczna też może mieć swój moment kryzysowy, no i wówczas ktoś tutaj fajnie nam wejdzie.
<laughs> Okej, no to jeszcze raz.
Na ten moment, no to na pewno myślę, że to jest Sosnowiec, który dokonał fajnych wzmocnień, no i też na ten moment gdzieś tam to wygląda słabo. Były przebłyski w postaci indywidualnych spotkań, między innymi z Lechią Gdańsk, natomiast tutaj myślę, że nie ma takiej jednej drużyny, która ewidentnie gdzieś nie dojeżdża. Dużo się mówi o Wiśle Kraków chociażby, ale też wierzę, że wkrótce to się zmieni i też złapie Biała Gwiazda regularność, no ale gdybym musiał jednego kandydata wskazać, no to niech będzie to wspomniane przez Ciebie Zagłębie Sosnowiec.
Wiesz, Podbeskidzie też chyba jak na razie lekko w dołkach zostało, znacznie poniżej oczekiwań, nie sądzisz?
Tak, punkt mniej. No myślę, że też no to Podbeskidzie, które prowadził wcześniej Dariusz Żuraw, ten słynny plan dwuletni, a więc powrót do elity. No wiadomo, natomiast realia w ogóle Fortuna pierwszej ligi są trudne. Wbrew pozorom to jest liga bardzo wymagająca, momentami trudniejsza niż Ekstraklasa, bo tutaj mówimy o takiej dużej fizyczności, mniejszej kulturze grania, lidze, która naprawdę jest pełna takich drużyn pułapek, które bardzo często korzystają właśnie na takim, powiedziałbym, swoim jakimś wewnętrznym charakterze. Mniej jest czasami gry w piłkę, ale też być może otoczka, więc takie trochę inne obiekty, inne stadiony, zawodnicy, którzy nie do końca są do tego przyzwyczajeni. Ja myślę, że w ogóle to jest bardzo trudna, fizyczna liga, no i na przykład takie Podbeskidzie czy Zagłębie, no to są drużyny, które chcą celować zdecydowanie wyżej, no ale na ten moment radzą sobie po prostu bardzo przeciętnie, jakby nie powiedzieć słabo.
Piotrek, a ja jeszcze mam jedno pytanie o sędziowanie w tym sezonie, bo w tamtym sezonie wydawało mi się, że jednak ewoluuje to w dobrą stronę.
Olech i
Jak ty oceniasz po tych 8 kolejkach pracę sędziów na boiskach Fortuna pierwszej lidze?
Dobrze, że pytasz akurat o to teraz, bo jestem świeżo po analizie akurat Ekstraklasy, natomiast myślę, że tutaj nie odbiegają pewne standardy, jeżeli chodzi o sędziowanie w Ekstraklasie, a w pierwszej lidze. Natomiast no, faktycznie jest problem. Ja w ogóle dostrzegam taką ciekawą zbieżność, nawet ostatnio o tym rozmawiałem w jednym z programów dotyczących pierwszej ligi, że kurczę czasami, no, nie chcę tak jakby to mówić tak bardzo otwarcie i wprost, natomiast mam wrażenie, że często ta Fortuna Pierwsza Liga, rozgrywki Fortuna Pierwszej Ligi są traktowane dla sędziów niedoświadczonych jako taki trochę poligon, żeby tam nabrali doświadczenia, żeby się trochę nauczyli, żeby mieli takie pole, powiedziałem, do zarządzania, a bardzo często to są właściwie zawsze mecze o bardzo wysoką stawkę, każda drużyna chce wygrać, są ambicje, są pieniądze, jest głód rywalizacji, no i rywalizacji w takiej, powiedziałbym, w granicach fair play. Natomiast czasami no, jest dużo problemów. Ja myślę, że po każdej kolejce można sobie zbierać takie, powiedziałbym, najciekawsze wątki i sytuacje i minus, które absolutnie nie były źle podyktowane. Natomiast generalnie nie wiem, czy bym tak to porównał do poprzedniego sezonu. Po prostu jest faktycznie jakiś problem i też myślę, że powinniśmy o tym mówić głośno, nagłaśniać te sytuacje i mówić o nich rzeczywiście, bo sporo jest takich sytuacji, kiedy na przykład jedna decyzja sędziego faktycznie rezonuje na wynik meczu, gdzie jest na przykład czerwona kartka, czy jakaś taka decyzja faktycznie podyktowana, no i potem jest problem, bo na samym końcu są te punkty, jest tabela, no a okazuje się, że na przykład drużyna mogłaby zajść gdzieś zdecydowanie wyżej, gdyby nie jedna czy dwie decyzje sędziego.
Decyzje, no właśnie. Okej, dziękujemy bardzo.
Miejmy nadzieję, że to będzie w dobrym kierunku zmierzało. Piotrek, dłużej cię nie trzymamy, bo wiemy, że za chwileczkę masz kolejny program.
do zrobienia, a więc dziękujemy Ci za rozmowę, dziękujemy Ci za przyjęcie zaproszenia od Niskiego Pressingu. Naszym gościem był Piotr Rzepecki, twórca kanału 365 dni o piłce. Bardzo gorąco polecamy ten kanał, mnóstwo piłki w polskim wydaniu, Ekstraklasa, Pierwsza Liga. Jeszcze raz polecamy. Piotrze, dziękujemy Ci bardzo.
Dzięki, Piotrek, serdeczny.
Super, super, wielkie dzięki, mnóstwo też o Miedzi, także nie tylko kibiców piłki po prostu, ale
Oczywiście, tak, tak.
To prawda, to prawda.
też Miedzi.
O Miedzi nie tylko, o Miedzi również, ale nie o tylko, także jeszcze raz gorąco polecamy.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy, kochani, trzymajcie się, hej Miedź.